Spotykamy się na Moście do Nieba po raz trzeci. Chociaż spotykaliśmy się częściej, ale to już kolejny film.
To już kolejny filar.
Tak, tak, przęsło już prawie.
Aha.
Nadzieja na Moście do Nieba. Mówiliśmy o tym, mówiliśmy też o cichości, a dzisiaj zobaczymy, co wylosujemy. To są kolejne perły Ducha Świętego, które napisała Rita. O, nie, nic nie sugeruję.
Rita, co dzisiaj dajesz?
Zobaczymy.
Pokój.
Pokój. No to porozmawiajmy. Pokój, który chyba jest dzisiaj, hmm, jakby to powiedzieć, zagrożony ze wszystkich stron.
No właśnie.
Yy, Mówi się o tym, że jest pełzająca trzecia wojna światowa, ale też myślę o tym, co przeżywa każdy człowiek w sercu. Yy, Ogromną walkę. Yy, Też widać w Polsce to jest doskonale widoczne. Po, przy, ka- przy każdych wyborach właściwie to ten konflikt się za, za, zaognia. Jesteśmy przeorani, jak to mówią niektórzy, takim głębokim frontem walki. Czasem nie wiemy nawet, o co walczymy. Jest ciągłe, ciągłe zmaganie i walka. Czy pokój w tych czasach jest w ogóle możliwy?
Jest możliwe. Jest możliwe, tylko że ten pokój dokonuje się właśnie tu, w sercu każdego z nas. Pokój bardzo mocno łączy się z wewnętrznym takim moim spokojem, w tym przeniesieniem się w przestrzeń właśnie też mocy Bożej i w takiej, w takiej przestrzeni myślę, że przyhamowania. Dlaczego jest niepokój? Dlatego, że człowiek chce więcej, że ciągle chce mieć, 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 ciągle zdobywa, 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 ciągle wyprzedza, ciągle, powiedziałabym, pokonuje innych i to w przestrzeni osobowej, w najbliższym środowisku, w najbliższej rodzinie, tak? Czy w przestrzeni między firmami, czy w przestrzeni między państwami i to rodzi brak tego pokoju. Ja sobie tak myślę, dlaczego, dlaczego każdy z nas chce być, nie wiem, szczytem w Tatrach, nie wiem, Rysami, dlaczego chce być Mount Everestem, a nie chce być zwykłym ziarenkiem, które w ciszy może po prostu pozwolić się wsypać do jakiejś ziemi i zrodzić potężny plon. Mówię tu bardzo mocno w przenośni. My za bardzo chcemy być wysocy, widoczni, mocni, zwycięzcy.
Od razu i zawsze.
Dokładnie, być tylko jednostką. I teraz, no, ja nie chciałabym być Nie wiem, małym zwierzątkiem ciągle na szczytach Mount Everestu. Tu Mount Everest, tu, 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 tu najwyższe szczyty świata, a nie ma jakiegoś łanu zboża, nie ma pokarmu, nie ma szumu, nie ma rosy na trawie. Zatrzymać się na, na tym, żeby to, co mówił właśnie święty Jan Paweł drugi, bardziej być niż mieć. I ten niepokój rodzi się z tego, że my chcemy bardziej mieć. I, i przypominam taką, no już myślę, że kiedyś e, dzieliłam się z tym doświadczeniem. Kiedy pojechałam na spotkanie z milionerem, dosłownie z milionerem, było ono umówione wcześniej, bo szukałam środków e, na budowę działu hospicjum, e, na budowę działu dziecięcego, ale to jeszcze było też powiązane z działalnością hospicjum dla dorosłych. No i zostałam przyjęta naprawdę na bardzo takiej zasobnej uczcie domowej, uczta w tym sensie, że były tylko trzy osoby, małżeństwo to i ja. Opowiedziałam o hospicjum i obrazy, które widziałam, to były oryginały wielkich mistrzów. Zastawa stołowa to nie była zwykła, gdzieś tam kupiona na targu. Kiedy mówiłam o cierpieniu właśnie małych dzieci, o cierpieniu osób dorosłych, kiedy mówiłam o ich pragnieniu, że tęsknią i są głodni człowieczeństwa, bliskości drugiego człowieka, widziałam nawet wzruszenie w oczach tych dwojga ludzi. No i kiedy się rozstawaliśmy, ten pan mówi, no ja jestem człowiekiem biednym, ja nie wiem, jak siostrze pomóc. I powiem, Grzesiu, to było coś niesamowitego, bo on wyjął i ofiarował mi sto euro na budowę hospicjum dziecięcego. I w pierwszym odruchu takim ludzkim, mojej słabości grzesznej, chciałam powiedzieć, nie, ja dziękuję, ja nie, nie potrzebuję tych pieniędzy. Ale to był dar jego serca. Ja przyjęłam te pieniądze i kiedy się rozstawaliśmy przy drzwiach, ja jego przytuliłam i mówię, ja się będę za pana modlić, bo rzeczywiście jest pan bardzo biednym człowiekiem. I powiedziałam bardzo mocne słowa. Mówię, to jest ogromna bieda, bo to, co zauważyłam do jego pałacu, do posiadłości, wjeżdżałam przez trzy bramy z monitoringiem automatycznie otwierające się. Um, mówię, bo nie da się tego zmieścić do trumny. To jest ogromne, ogromna bieda. Ja panu bardzo współczuję, będę się codziennie za pana modlić. I mówię, w sercu czułam, co ten człowiek będzie czuł, kiedy właśnie ten moment życia ziemskiego, ten etap się będzie zbliżał, będzie przechodził na wieczność i będzie po prostu miał poczucie, Pustki w sobie. Pustki, która była spowodowana właśnie tym brakiem pokoju w jego życiu. Bo zdobyć coś takiego to było samotne małżeństwo. Oni nie wiedzieli, czym jest miłość dzieci, nie wiedzieli, czy, czym jest miłość wnuków, bo nie mieli tego, prawda? Ale wiedzieli, że kogoś pokonali w przestrzeni biznesu, była to wojna. Że kogoś pokonali w przestrzeni polityki, była to wojna. I, i, i mi po prostu serce kurczy się, myśląc właśnie o tym, jak bardzo, jak bardzo brakuje nam właśnie zrozumienia prawdy życia. I dlatego jest ten niepokój. Niepokój, bo na giełdzie to, bo w polityce to. Po co? Po co? Popatrzmy, ile jest w pokoju ludziach, którzy mają niewiele. Którzy potrafią zostawić otwarte drzwi do mieszkania i pójść na grzyby. I oni są pełni pokoju, bo dla nich wartością jest zupełnie coś innego. I myślę, że to jest też taki czas, który mógł, myślę, że Pan Bóg nam daje, żebyśmy odnaleźli w sobie siłę właściwego nazwania rzeczywistości, w której żyjemy i drogi właśnie do odzyskania tego pokoju. Ja to połączę jeszcze z, z etapem, który przeżywamy właśnie z tą pandemią koronawirusa, tak? No właśnie, może to jest ten czas, kiedy ja mam się zatrzymać i nie tylko nałożyć maskę, ale dać świadectwo człowieka pokoju w zaufaniu, w niezdobywaniu, w byciu tu i teraz dla siebie, dla najbliższego środowiska, w spotkaniu, w powiedzeniu słowa przepraszam, w powiedzeniu słowa wybacz mi, w powiedzeniu to mi wystarczy, po cóż mi to więcej. I mam być człowiekiem pokoju, który w tej trudnej sytuacji uklęknie i tą przestrzeń właśnie naszego braku pokoju zanurzy w tym, który pokój przynosi za cenę swojego cierpienia. Uklęknąć pod krzyżem i powiedzieć: Jezu, zawierzam Ci. Poruszona jestem właśnie wielkimi wydarzeniami właśnie w parafiach, kiedy są odprawiane msze święte przebłagalne, kiedy są odprawiane msze święte błagalne za, za Polskę, za świat, za Europę, prawda? Zatrzymać się i zadać sobie pytanie o bogactwo i o biedę we mnie. Czy jestem właśnie człowiekiem bogatym, nie posiadając nic? Czy jestem człowiekiem biednym, posiadając wszystko? Czy jestem właśnie tym człowiekiem, który chce bardziej być, niż bardziej mieć?
Jeszcze zapytam, bo tutaj padło słowo trumna. Jak tak się słyszy trumna, to i śmierć, i śmierć jest takim, lęk przed śmiercią jest głównym lękiem człowieka, przed którym uciekamy. Jak niektórzy mówią, że zabierz człowiekowi lęk przed śmiercią, a od razu będzie święty.
Mhm.
Nie wyobrażam sobie nawet zapytać o to, jak mieć pokój w obliczu śmierci w hospicjum.
Zawsze się to dokonuje właśnie w takim dokonaniu bilansu swojego życia. My doskonale wiemy, które przestrzenie mojej historii są czarne, które są białe. I trumna właśnie jest tym takim dotknięciem czerni i bieli we mnie. I zanim właśnie będzie to dotknięcie, ja mam jeszcze ten czas, żeby tę czerń, ten brud przeprać i przemienić w biel. Powiedziałabym, zdezynfekować miłością i miłosierdziem. Zdezynfekować przebaczeniem, zdezynfekować przeproszeniem, wyprać, wybielić właśnie w przestrzeni spowiedzi, wtopienia się właśnie, powiedziałabym, w tą przestrzeń mocy miłości Bożej, która jest bielą nieskazitelną. I, i na etapie właśnie dochodzenia do tego momentu w hospicjum my przechodzimy te etapy właśnie z pacjentem, z jego rodziną, żeby oni mieli czas spotkać się ze sobą nawzajem i sobie te słowa powiedzieć. Któregoś razu właśnie w hospicjum, kiedy siedziałam w biurze, podjechał radiowóz policyjny. Wysiedli panowie w mundurach służbowo, przyszli, ja wyszłam na zewnątrz, bo wiadomo, kwarantanna, placówka medyczna. I pan policjant mówi, że dostali doniesienie, że ja łamię przepisy kwarantanny i pozwalam przyjść i wpuszczam ludzi do ze- z zewnątrz, do chorych. Czy to jest prawda? Więc ja patrząc w oczy policjanta mówię, że tak, to jest prawda. Poprosiłam, żebyśmy sobie tam usiedli przed wejściem do hospicjum, ale zanim to zrobiliśmy, na drzwiach było ogłoszenie, że wstrzymujemy całą posługę wolontariatu, że wstrzymujemy właśnie odwiedziny rodzin w dużej ilości, ale jeżeli jest pacjent w sytuacji trudnej, już właśnie tych ostatnich dni przed dotknięciem tego, co może bardzo symbolicznie nazwiemy trumną, wydzieliłam sale, które no, zachowujemy wszelkie reżimy sanitarne, e, są zdezynfekowane, że, i pozwoliłam, żeby rodzina, najbliższe środowisko za zgodą właśnie głównego lekarza mogła przyjść, żeby jednorazowo nie było więcej niż dwie osoby, nie dłużej niż piętnaście minut. E, I mówię to policjantom i mówię, drodzy panowie, ja tego nie zmienię. Tej chwili się już nie cofnie. Ten chory ma prawo powiedzieć swojej rodzinie, kocham was. Ten chory ma prawo powiedzieć swojej rodzinie, wybaczcie mi, przepraszam. I rodzina w drugą stronę ma prawo to samo powiedzieć, wybacz, przepraszam. I tak złożyłam właśnie ręce i mówię, błagam, nie dawajcie mi mandatu, nie dawajcie mi kary pieniężnej, Bo ja tego nie udźwignę, ja nie mam z czego utrzymać teraz hospicjum w okresie pandemii. Jeździłam na różne akcje e, społeczne, zewnętrzne, w parafiach, w różnych organizacjach i żebrałam dla hospicjum. Ja teraz nie mogę tego zrobić. I mówię, nie dawajcie mi panowie mandatu. Mówię, tej chwili śmierci się nie odwoła, a ta chwila jest najważniejsza w chwili naszego życia. I mówię, ja nie mogę zepsuć tej najważniejszej chwili w życiu tego mojego konkretnego pacjenta. I tłumaczę tym panom policjantom, że kiedy te dwie osoby wychodzą, salę dezynfekujemy. Oczywiście rodzina przychodzi też w maseczkach, z zabezpieczeniem właśnie, czy fartuchów, czy, czy rękawic. No nie będę całej, wiemy o czym mówię. Ten policjant słuchając wstał i mówi, proszę siostry, mandat to siostra teraz dostanie. I on do mnie podszedł i mówię, Grzesiu, ja, ja się rozpłakałam, bo wiecie, co on zrobił? On po prostu mnie przytulił i mówi, dziękuję siostrze za normalne ludzkie serce. I właśnie to jest to, że w momencie dotykania e, tej trumny my musimy mieć ludzkie serce, ale to już jest bardzo późno. To ludzkie serce musi być o wiele, o wiele wcześniej. Mandatu nie dostałam, dzięki Bogu, tylko dostałam właśnie to przytulenie mundurowego mężczyzny. Ale właśnie dziękuję Bogu, że pojawia się coraz więcej ludzi z ludzkim sercem.
To dzięki za normalność.
Dziękuję.